I tak to wygląda w wydaniu Kiki Świat. Spuszczamy szarą wodę do kanalizacji.
Maybe I'm a bird.
Witajcie w nowym dniu. Jak widzicie, jesteśmy już w domu. Przyjechaliśmy z Nadarzyna, z targów Camper and Caravan Show. Jesteśmy w domu i teraz będę musiał oddać kampera do wypożyczalni. Jak widzicie, przyczepa już stoi pod domem. Odłączyłem samochód, bo jeszcze wczoraj w nocy musiałem załatwić pewną sprawę. A powiem wam, sprzedaję tą działkę, którą mam. Nie będę się budował w Polsce, może gdzieś indziej, może w innym kraju. Dlatego sprzedaję tą działkę. Wczoraj znalazłem klienta, więc dogadaliśmy szczegóły i prawdopodobnie zostanie ta działka sprzedana. Ale chcę ten odcinek poświęcić oddawaniu kampera. Zobaczcie, wróciliśmy tak jakby z wycieczki i kamper wygląda tak. <laughs> Skarpetki na stole. Po prostu dzieci tutaj miały zabawę podczas jazdy. I ogólnie kamper jest fajny do podróżowania, ponieważ dzieci mogą sobie tutaj na tym blacie coś robić. Jak jedziemy z przyczepą w samochodzie, to nie mają tego stołu, więc im się troszeczkę nudzi. Z blatem jest fajnie, także kamper na plus. Szymek jechał tutaj, znaczy wymienialiśmy się, Ania, Szymek, Nadia. Wszędzie jakieś skarpetki, bo moje dzieci oczywiście jak jadą, to zawsze skarpetki ściągają. Jest mnóstwo, mnóstwo właśnie rzeczy porozrzucanych i tak wygląda kamper, kiedy wraca jakaś rodzina z wakacji albo z jakiejś imprezy. W zlewie oczywiście naczynia niepoumyte, bo woda nam się skończyła, <laughs> znaczy jeszcze nie było czasu, więc teraz będzie trzeba to zabrać. Tutaj kabel na szybko wrzuciłem, bo już było ciemno, musieliśmy jechać. W łazience to wygląda tak, tutaj mamy kosz na śmieci. Trzeba to wszystko umyć, podłogę trzeba umyć. Świetna sprawa to, kupiłem to w Portugalii. Troszeczkę tutaj zlew, jeżeli chodzi o zlew, to pamiętajcie, że nawet w nowych kamperach gdzieś ta woda, tam są cieniutkie rureczki i tutaj zlew nie jest zatkany, ale gdzieś tam jakiś syfon się robi. Jak puścimy wodę, to ona tak szybko nie schodzi. Jak umyjemy zęby, czy się ogolimy, to tutaj to wszystko pływa, więc fajnie mieć taką przetykaczkę i po prostu zrobić tylko raz i ta woda już tam fajnie spływa, czy tam dwa razy i już mamy po sprawie, więc polecam taką przetykaczkę do kampera czy do przyczepy. Dobrze, w lodówce tak to wygląda. Kasia przyszła właśnie mi pomóc.
Właśnie idę po jedzenie, bo nie mamy nic w domu.
Będziemy brać to wszystko. Dobra, to Kasia bierze lodówkę, a ja biorę naczynia. Zabrałem sobie miskę i przekładamy te rzeczy i włożymy do zmywarki.
No, I never stay too long. I'm alright, I don't mind being
Dobrze, jest w ogóle godzina 10:19, więc zobaczymy, ile czasu zajmie mi przygotowanie kampera do oddania. Chcę tutaj posprzątać, powycierać schowki, poopróżniać. Tu są oczywiście nasze rzeczy, także zobaczymy, jak nam to pójdzie. A wy będziecie wiedzieć, jak to wygląda w praktyce. Ja na razie biorę foteliki.
Love me like a stranger, like a melody.
Flowing wild and free. Love me like a stranger. Let it be unique. Run away with me.
Kasia zabiera owoce. Mieliśmy je wszystkie zjeść w Nadarzynie, ale nie było czasu.
Ale wiecie co? Kilka dostaliśmy, więc...
No właśnie. Dobrze, dziura w podłodze, zaraz tam będziemy odkurzać, ale zatkamy na chwilę, bo trzeba zabrać spod spodu jeszcze wszystkie rzeczy. Prostownik, proszę Państwa, jak wiecie, akumulator mi się rozładował, ale już zwinęli całą elektryczność ze zlotu i nie mogłem podłączyć akumulatora za pomocą prostownika, więc musiałem odpalić na kable. Opróżniamy szafki, wszystkie rzeczy. Większość się nie przydała, ale jakbyśmy nie zabrali, to byśmy żałowali, że nie zabierzemy. Tu są piżamki dzieci. I już dostrzegam pierwszą różnicę między kamperem swoim a wynajętym, że w swoim kamperze to wszystko, znaczy może nie wszystko, ale jakaś tam część rzeczy zostaje, a w wynajęte musicie wszystko opróżnić i to dosyć sporo czasu <laughs> zajmuje. Zobaczcie, tutaj Szymek sobie wymyślił miejsce na swoje zabawki. Muszę to poprzykładać. Powiem wam, że jak wróciliśmy z Portugalii, to przyczepa była nierozpakowana przez półtora miesiąca, aż do Nadarzyna. Dopiero na targi w Nadarzynie musieliśmy ją posprzątać. A tak to sobie tam wszystko leżało i czekało do następnej podróży. Ale plusem jest to w wynajętym kamperze, że jest motywacja, żeby posprzątać. Więc jak to woli. Tak zbieram zabawki Szymusia z tego miejsca i dopiero teraz odkryłem, że tutaj jest fajny schowek. Zobaczcie. Jest głęboki schowek i taki blacik. Tu jest schowek. Co my tam mamy? Aha, ta nasza umowa najmu, dobra. Powiem wam, że kamperka dostaliśmy za darmo od firmy Cargo, także dziękujemy. Aczkolwiek całą umowę, tak jak przy normalnym najmie podpisaliśmy i wszystkie warunki umowy muszę spełnić. Czyli wyczyścić, kasetę opróżnić, przecież nie będę tutaj zostawiał <laughs> naszych rzeczy i bałaganu, więc wszystkie właśnie warunki umowy postaram się wypełnić i oddać kampera tak, jakbyśmy go po prostu mieli za pieniądze. Tu jest coś ciekawego, co to jest? Jakieś pokrętło. Axton. Aha, tu jest chyba subwoofer jakiś. Właśnie. Michał mi pisał, że kiedyś miał tego kampera i żebym sprawdził w radiu, czy została płyta Metalliki. Zobaczymy. A muszę włączyć AUX. Dobra, mamy włączone. Zobaczymy. Michał, sprawdzam. Podobno jest tutaj płyta Metalliki. Ale chyba nie ma płyty Metalliki. Jest! Słuchaj, Aerosmith. Jednak ktoś podmienił Metallikę na Aerosmith. Odkryłem jeszcze jedną ciekawą rzecz, a mianowicie jest tutaj młotek. Gdybyście mieli wypadek tym kamperem i kamper by się przewrócił na przykład na bok i nie moglibyście wyjść, a te drzwi by się na przykład zatrzasnęły, to po prostu takim młoteczkiem wybijacie szybę i wychodzicie przez szybę. I on się znajduje w tym miejscu.
I jeszcze ta tajna skrytka, zobaczcie, gdzie jest szafka ukryta? Tutaj, proszę Państwa, zobaczcie. Kasia ją przez przypadek odkryła. Ja bym w życiu się nie skapnął, że tutaj jest jakaś skrytka, więc jeżeli macie jakieś cenniejsze rzeczy, portfel, telefon i idziecie spać, to możecie tutaj schować, bo złodziej może się po prostu nie zorientować, że tutaj coś jest. A tutaj? No tu już nic nie ma. To jest zabudowa. Ale tutaj zrobili skrytkę. Jeśli chodzi o lodówkę, to nie wiem, czy to pokazywałem, ale żeby ją otworzyć, trzeba tutaj dwoma palcami nacisnąć na taki przycisk. Pokażę wam, jak on wygląda w świetle. I wtedy się lodówka otwiera. Tak samo jest przy zamrażarce. U góry są takie dwa paluszki. Wciskamy i otwieramy. Także nie ciągnijcie nigdy, bo możecie urwać. Tutaj jest taki haczyk, który się podnosi. Kasia mnie poprosiła, że jak będę ciuszki dzieci przenosił, to żebym ich nie pogniótł, bo po prostu poprasowała i się namęczyła, więc całą szufladę wyjmuję i zaniosę do domu. I zobaczcie, co odkryłem. Tutaj jest dziura w podłodze i jest dojście do zbiornika z czystą wodą. Tu jest też pompa, także w tym miejscu to się znajduje. A ja zawsze myślałem, że to się znajduje pod tą kanapą. I sprawdźmy, co się znajduje pod tą kanapą. Aha, tutaj mamy akumulator, ten drugi. No i trumę, czyli tutaj mamy ogrzewanie i prąd. A byłem przekonany, że tutaj jest zbiornik na wodę. Nie wiem czemu. No i widzicie, mogłem odpalić na kable tego kampera z tego akumulatora. Nie musiałem Vectrą podjeżdżać. Myślałem, że akumulator jest gdzieś w garażu, a on jest tutaj i kable by mi starczyły. Bym po prostu sobie pociągnął dwa przewody do akumulatora, który jest pod siedzeniem i odpalił kamperka bez problemu. Także człowiek się uczy, możecie się uczyć na moim doświadczeniu. Tu jest bardzo fajna kieszonka na takie ważniejsze rzeczy. Zawsze tutaj wkładałem klucze albo telefon czy portfel, tylko tak się obawiam, że to miejsce jest tak znane już przez złodziei, także jakbyście gdzieś na dziko na parkingu autostradowym mieli coś tutaj wartościowego i gdzieś tam się zajęli czymś w sypialni, to uważajcie, bo złodziej wie, że tutaj są takie kieszonki, może capnąć ci telefon i szybko uciec, więc lepiej, żeby taką kieszonkę gdzieś mieć, nie wiem, trochę dalej we wnętrzu, na przykład tutaj. Ale ogólnie bardzo praktyczna kieszonka, przez 3 dni z niej korzystaliśmy właśnie na takie rzeczy ważne, żeby się nie zgubiły. Dobrze, wnęka posprzątana, teraz trzeba wziąć narzutę z łóżka.
Be heard, but never meant for preaching.
Anusia, ty sikałaś na tych targach? Tak? W naszej przyczepie? Mhm. Słuchajcie, powiem wam, bo była taka zabawna sytuacja na targach w Nadarzynie, że poszła plotka po wszystkich, że ktoś nam się wysikał w przyczepie. I powiem wam, że to nie nikt z widzów się posikał, znaczy wysikał do naszej toalety w przyczepie, tylko po prostu nasza Ania. Ona nie wiedziała, że to jest takie wydarzenie i że przyczepa jest posprzątana i tam się nie korzysta. Ona myślała, że stoimy na kempingu, poszła sobie do tej przyczepy i wysiusiała się, ale nie umiała odkręcić tego korka, który zatyka kasetę.
I po prostu te siuśki tam leżały 2 dni. <laughs> Ja nie wiedziałem kompletnie, więc taka była historia. Jeszcze pozostały mi ubrania z szafek. A w domu wygląda to obecnie tak. Wszystko leży na podłogach. Będziemy to sprzątać później. Co masz, Szymuś?
Ciasto.
Ciasto. Świetne. I tak sobie nosimy do domu, a potem będziemy to wszystko układać. Nie, Kasia?
Ja już rozkładam po kolei.
Kasia rozkłada po kątach. Dzieci się bawią. Co tam, Ania?
Ja układam.
Masz puzzle?
Tak.
Jak było na targach w Nadarzynie?
Fajnie, fajnie.
Poznałaś różne dzieci?
I ciągle chciałabym robić zdjęcia, ale ja nie lubię zdjęć.
Aha, chcieli zdjęcia robić z tobą, a nie lubisz zdjęć. A czemu nie lubisz zdjęć, Ania?
Bo nie lubię.
Nie lubisz się uśmiechać, nie? Także jak widzicie, nasze dzieci były z nami, tylko ja przyjąłem taką zasadę, że do niczego ich nie będę zmuszał, więc nie nalegałem, żeby one sobie robiły zdjęcia z nikim. One po prostu się tam miały bawić, miały się świetnie bawić, więc nie obraźcie się, jeżeli Ania czy tam Nadia nie chciały robić zdjęć sobie z wami, bo po prostu to są jeszcze dzieci, nie? To są po prostu małe istoty, które no nic nie muszą, nic nie muszą, więc zostawiłem im po prostu wolną rękę, żeby decydowały, czy chcą się bawić, czy robić zdjęcia, czy nie. Jak widzicie, nie lubią robić zdjęć i ja nie mam na to wpływu. Dobrze, te dwie szafki już mam opróżnione. Teraz tutaj będzie jeszcze i tutaj. Ale Kasia mnie prosiła, żebym z łazienki najpierw przyniósł. Więc zobaczcie, podejścik dla Szymusia, żeby mógł korzystać w domu. Kosz na śmieci. No jest tego sprzątania po takiej wyprawie. A jest godzina już 11:44, czyli sprzątamy godzinę 25.
Flowing wild and free. Love me like a stranger. Let it be unique.
Zobaczcie, Nadia sobie zrobiła domek pod parasolem i się uczy, a powinna być w przedszkolu, proszę Państwa.
No i wszystkie prezenty.
Ja się ogólnie cieszę, że mamy edukację domową, ponieważ możemy wszyscy razem uczestniczyć w tym naszym życiu rodzinnym, wyjeżdżać. Na przykład nie moglibyśmy w Nadarzynie być z wami, gdyby Nadia musiała iść do przedszkola. No pewnie byśmy mogli ją zwolnić z zajęć, ale ogólnie byśmy się spieszyli, żeby ona tutaj poszła do szkoły.
No fajnie, ta edukacja nam daje to, że nadal możemy być wolni i prowadzić taki styl życia, jaki prowadziliśmy do tej pory i naprawdę doceniamy to mocno.
Także bawią się. Mhm. Tak, a wiele osób zarzuca nam, że dzieci będą aspołeczne. Ja dopiero teraz zauważyłem na tych targach w Nadarzynie, gdzie Nadia wychodziła na scenę, tańczyła, gdzieś to aspołeczeństwo nie ma, gdzie, nie idzie w parze po prostu z tym, co piszecie w komentarzach.
Nie idzie w parze.
Znaczy nie wszyscy, niektóre osoby piszą, że my krzywdzimy dzieci.
Dokładnie.
Mi się wydaje, że właśnie w drugą stronę to idzie.
Jeszcze będąc w kamperze Nadia kilka razy pytała nas, czy będzie mogła dostać mikrofon i coś powiedzieć do widowni.
No właśnie. Cały czas Nadia chciała do mikrofonu coś wam opowiadać na scenie, kiedy był panel dyskusyjny. Także mi się wydaje, jeżeli rodzice są aspołeczni, to dzieci też mogą być aspołeczne. A jeżeli rodzice dają inny przykład, to dzieci są społeczne.
Moim zdaniem nie ma na to reguły, czy dziecko chodzi do szkoły, czy uczy się w domu. W każdym z tych środowisk może być a społeczne i to wszystko zależy od osobowości moim zdaniem dziecka.
Tak. Więc widzicie, jak to u nas wygląda. I pozostało jeszcze opróżnić garaż. Tutaj mamy dużo rzeczy. Wyniosę je do garażu. Jak widzicie, bagażnik opróżniony. Jest jeszcze kwestia rowerów, ponieważ mógłbym go teraz ściągnąć, ale wymyśliłem sobie, że pojadę z tym rowerem i będę miał środek lokomocji, żeby dojechać do dworca kolejowego, ponieważ nie chcę już zabierać Kasi i dzieci do Poznania i nie będę miał czym wrócić. Normalnie jest tak, że jedziecie autem do wypożyczalni, wypożyczacie kampera, jeździcie kamperem, wracacie do wypożyczalni i przesiadacie się do auta, wracacie do domu. My potrzebowaliśmy samochód na targi, więc on musiał jechać z nami, a zrobię tak, że po prostu pojadę tam kamperem z rowerem i wrócę pociągiem, tylko do dworca kolejowego dojadę sobie rowerem. Mógłbym wziąć Ubera albo taksówkę, ale jak mam czekać 8 minut na Ubera albo na taksówkę, to za 8 minut jestem już pod dworcem. Także wezmę sobie rower, a lubię jeździć na rowerze. Kolejna rzecz to opróżnienie kasety. To jest taki fajny zaczep. Do Nadarzyna z tego miejsca mamy 412 km w jedną stronę, więc w obie strony wychodzi 824 około. I zobaczcie, kamper się troszeczkę ubrudził, więc ja go umyję. Najgorzej muchy przykleiły się na lusterku, więc nie chcę takiego brudnego oddawać. Umyjemy go zaraz szlaufem i będzie czyściutki.
Maybe I'm a bird following the seasons. This is what I've learned.
Jeszcze muszę spuścić szarą wodę i można to zrobić tam już w wypożyczalni. Podobno jest jakieś miejsce do spuszczania szarej wody i czyszczenia toalety, ale ja już chcę mieć to z głowy, więc podjadę sobie tutaj. Tu mam taki profil do karton gipsów i postaram się zrzucić tą wodę do mojej kratki ściekowej.
See, you are different too. Love me like a stranger, like a melody flowing.
I tak to wygląda w wydaniu Kiki Świat. Spuszczamy szarą wodę do kanalizacji. Teraz pościeramy trochę.
Love me like a, love me like a, love me like a stranger.
Przydałoby się jeszcze odkurzyć dywaniki i fotele, ale nie mam odkurzacza takiego zewnętrznego. W domu mamy odkurzacz centralny i rura mi tutaj nie sięga, więc chyba pojadę kupić odkurzacz jakiś taniutki, żeby mieć po prostu do odkurzania kamperów, przyczep i samochodu, bo zawsze się męczę po prostu sprzątając wnętrza tych pojazdów. No i takie są uroki życia na wsi, że nigdzie nie można kupić odkurzacza, więc pojedziemy na stację benzynową i odkurzymy na stacji.
Jak widzicie, jest mały problem. Odkurzacz jest tutaj, ale ciężarówka ma rozładunek do magazynu, więc troszeczkę musiałem stanąć dalej. Mam nadzieję, że wąż starczy. No nie. No chyba nie ma sensu. Dotąd tylko starcza. Nie ma sensu wrzucać monety. Muszę czekać. Dobrze, w takim razie zatankujemy tego kamperka do pełna, bo trzeba oddać, znaczy do połowy, bo trzeba go oddać z taką samą ilością paliwa, więc podjadę sobie pod dystrybutor. Zapomniałem, że w lewo mam z tej strony, więc muszę podjechać tak, a tylko jeden dystrybutor jest z dieslem. Zatankowałem, ciężarówka odjechała, więc możemy odkurzać. No i kamper posprzątany. Odkurzyłem w szafkach te wszystkie okruchy, te wszystkie paprochy po ubraniach. Było naprawdę tego sporo, także mogę go już teraz spokojnie, z czystym sumieniem oddać. Jest godzina 14:37, oznacza to, że myłem go i sprzątałem 4 godziny i 17 minut i teraz mogę jechać do Poznania. Będę jechał około godziny 10, więc na 16 około powinien być. I zobaczcie, na moim przykładzie, jeżeli byście pożyczali kampera z wypożyczalni, to weźcie sobie troszeczkę czasu na to, żeby go potem posprzątać, ogarnąć, bo potem będziecie się stresować, że nie zdążycie go oddać na czas. Inni ludzie czekają na tego kampera, na przykład o 11 mają odbiór, a wy do 11 musicie oddać. Potem są jakieś tam kary umowne, żeby tych ludzi jakoś tam uszczęśliwić. Ci, którzy czekają, dostają te pieniądze za to, że dostali kampera z opóźnieniem. Więc pamiętajcie, jeżeli pożyczacie kampera od firmy, od wypożyczalni, to pamiętajcie, pół dnia to trzeba sprzątać tego kampera. Dobra, nie gadam, już jedziemy oddać. Jak widzicie, jadę 125 na godzinę i Integrą się naprawdę super jedzie taką prędkością. Teraz wyprzedzam, muszę dwoma rękami trzymać. Dobra, zawsze jak się wyjedzie z Zatira, to tak troszeczkę potelepie, ale jest ogólnie dobrze. Kiedyś jechałem alkowenem, czyli kamperem z alkową z przodu, taką dużą, i przy 120 było naprawdę ciężko jechać, a jak widzicie, Integrą jadę 125 prawie i ani drgnie. Także Integra wygrywa z alkowenem. Dobrze, może wam pokażę, bo nie wszyscy wiedzą. Tak wygląda alkowen, tak pół Integra, a tak Integra. Jestem, proszę państwa, na miejscu w wypożyczalni. Pojadę tam na tyły, żeby go gdzieś tam zaparkować. Jestem już na miejscu, jest Radek, robi checklistę, cześć.
Cześć.
A ja sobie w międzyczasie ściągnę rower.
A song meant to be heard, but never meant for Preaching. I don't know where you're gonna head up.
No powiem wam, że jeżdżenie po Poznaniu na rowerze jest super. 7 km mam.
Across the sea, what will be, will be. Wanna make this adventure with you. Love me like a stranger, like a melody flowing wild and free. Love me like a stranger. Let it be unique. Run away with me. Love me like a, love me like a.